Dowodem na zmartwychwstanie Jezusa są ślady na jego rękach i nogach, rany zadane mu podczas męki. Dzisiaj pokazuje je apostołom w wieczerniku, i teraz to są już rany chwalebne. Teraz to już jest pamiątka zwycięstwa i dowód na przekonanie niedowierzających w zmartwychwstanie. Obecnie my całujemy Krzyż Pana Jezusa, klękamy przed Nim. Jest też taka modlitwa, kiedy odmawiamy pięć razy zdrowaś Mario do pięciu ran Jezusa. Na tym właśnie polega pascha, i Jezus chce z nami przejść tę samą drogę ze śmierci do życia. I także nasze rany mogą się stać pamiątką zwycięstwa. Także nasze rany mogą się stać świadectwem dla innych, że Bóg zadziałał w naszym życiu, że dał nam nowe życie. Jezus naszych ran nie usuwa, ale je przemienia, leczy. I kiedy one zostają dotknięte Jego łaską, to już nie są to rany przeklęte, tylko miejsca święte, miejsca chwalebne.